To z tego jeszcze taki moment też pamiętam, jak służyłem, to czasami kilka księży było u nas, co mszy odprawiali, nie? No i ja jednemu obsłużyłem jednego księdza, no i potem znowu drugi i trzeciemu, no a tak się złożyło, że ten trzeci ksiądz, który miał mszę, mnie wykomunikował, nie? I ja przyjąłem komunię świętą. No i później przychodzę do domu i miałem taką starą ciotkę. I ona, ja jej mówię: ciotko, ja dzisiaj drugi raz komunię przyjmuję. O synek, ty świętokradztwo popełnił. A teraz widzicie, co mamy, już też można chodzić i na wszystkich mszach.
A pan mi też kiedyś wspominał, panie Micheń, pan też miał takie wspomnienie o, nie, nie pan, panie Micheń, o jak ruski żołnierz był też w kościele, nie?
Tak, to akurat byłem, ale nie wiem, dlaczego akurat z tyłu się znajdowałem. Widziałem, jak on szedł do komunii i komunię przyjął, a później przed samym końcem wziął i wypluł i poszedł. Taki moment pamiętam.
Panie Duda, jeszcze jeden wątek, który myślę, że też gdzieś jest no, nie do końca też zapisany, spisany, mało chyba też funkcjonuje tak do końca w naszej świadomości chrząstowickiej. To jest fakt, że ten okres wojny to też jest okres no, dużego remontu kościoła. Że kościół do tego momentu nie miał ogrzewania. I kościół wyglądał, ta nawa główną wyglądała trochę inaczej. Jakby pan mógł powiedzieć trochę o tym.
No to właśnie ksiądz Lejbok o to zadbał, żeby to ogrzewanie powstało. No, a to był okres wojny, to był 42 rok. To ogrzewanie zlecił, tu był taki, Duda się nazywał Baumeister, tylko że on nie miał pracowników, bo ci zdolni tak do pracy to byli wszyscy do wojska zaciągnięci. Nie? I to on wykorzystał to, że u nas na tartaku w Suchym Borze były Angliki, niewolnicy angielscy tam pracowali i on się wystarał, że stamtąd tych Anglików dostał do tego remontu w naszym kościele. I zawsze jeden strażnik ich przyprowadzał, to ich było czterech, nieraz pięciu, sześciu tych Anglików. To byli lotnicy, którzy po prostu dostali się do niewoli niemieckiej.
No i ten ołtarz też był inaczej usytuowany, bo jak wierni z ofiarą szli, to szli za ołtarzem, tak jak w Krasiejowie jeszcze dzisiaj chodzą. A później, jak ten remont powstał, musieli trochę podnieść tą podłogę o 2 stopnie i to ten ołtarz został przesunięty do tyłu, całkiem pod ścianę i w tej chwili już nie ma tam obejścia.
I msze się gdzie się msze odbywały wtedy?
Proszę?
W trakcie remontu gdzie były msze?
Aha, w trakcie remontu to msze się odbywały na ołtarzach bocznych, bo jeszcze były 3 ołtarze. To był główny tam pod głównym jest to.